Objawiony Chrystus w swojej oblubienicy. Drogocenne myśli ze słowa na tę godzinę. Chwała Pańska okrywa teraz Boży Kościół, ponieważ On jest w swoim Kościele. Bóg objawił się w Chrystusie. To był Jahwe objawiony w Chrystusie. A gdzie teraz Bóg ma się objawić? W swoim Kościele, w swoim ludzie, w nas. Ten sam duch, te same dzieła, ta sama manifestacja, miłość, przebaczenie, wytrwałość, łagodność, cierpliwość, pokój, miłosierdzie. Wszystko to, co było w Chrystusie, jest teraz w Kościele. Pamiętajcie, nie zapomnijcie tego. Wszystko, czym był Bóg, On przelał do Chrystusa. On był pełnią bóstwa cieleśnie, a wszystko, czym był Chrystus, On przelał do Kościoła. Jest to Bóg nad nami, Bóg z nami i Bóg w nas. Duch Chrystusa powrócił, żeby żyć w Kościele, by żyć w nas. Aby być chrześcijaninem, musisz być jak Chrystus, świątynią bóstwa przebywającego w tobie, wypełnioną Duchem Świętym. Podobnie jak On przypadł w dniu Pięćdziesiątnicy, nie jakaś emocja, ale mam na myśli rzeczywistą Pięćdziesiątnicę. Kiedy stajesz się częścią Boga, stajesz się zupełnie taki jak Bóg, całym Jego Słowem. Wtedy wierzysz całemu Słowu Bożemu. Duch Święty w was będzie akcentował to Słowo, każde słowo, poprzez swoje amen, amen, amen. Gdy Słowo coś mówi, to odpowiadacie, to prawda, amen. Ponieważ zgadzacie się z tym Słowem, zgadzacie się z Bogiem. Ty i Bóg jesteście jedno, Bóg jest w tobie, a ty jesteś Jego synem lub córką, co czyni ciebie Jego Mesjaszem, namaszczonym Słowem, które żyje w tobie. Prawdziwie narodzony na nowo Kościół tej godziny jest żyjącym Słowem Bożym. To jest Słowo na ten wiek, które się manifestuje. Sprawdźcie Pismo i zobaczcie, co się dzieje w tym wieku. Jest to ponownie żyjący Chrystus, tylko zmieniający swoją maskę z jednej na inną. Głowa i ciało stały się jedną jednostką. To Bóg zamanifestowany w swoim ludzie. Oto powód, dlaczego mąż i żona nie są już dłużej dwoje, ale jedno. Bóg i Jego Kościół są jedno. Chrystus w was. Jest to Boże wielkie objawienie. Chwała Bogu. Nawet nosi Jego imię. Jego imię to Jezus, pomazaniec Boży. Powodem, dlaczego On został nazwany imieniem Jezus, było to, że On jest namaszczony. A to namaszczone ciało Chrystusa udowadnia i manifestuje Boga tak samo, jak uczyniło Jego ciało. A to ciało odkupiło każde z tych ciał, przez które Bóg działa w swojej potrójnej manifestacji, idąc do Królestwa. On powstał z martwych i zapłacił tę cenę. Jesteśmy odkupieni. Bóg to udowodnił i potwierdził. Stoimy przed Nim usprawiedliwieni w Chrystusie. Kiedy Jezus został uczyniony ciałem, stał się ciałem Słowa Bożego. A kiedy my przyjmujemy Słowo Boże, wtedy stajemy się Bożym Słowem w naszym ciele.